Nowa aktualizacja, tegoroczny festiwal zimy, co kryje się w danym prezencie i jak je otwierać, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc w Fortnite pojawiła się aktualizacja 28.01, no i był to taki mini update'ik, którego nawet nie musieliśmy pobierać, lecz ten generalnie wprowadził naprawdę bardzo wiele zmian i na samym początku mamy oczywiście to, że na wyspę nadchodzą tak zwane wojownicze żółwie ninja. Generalnie no to te powinny w sklepie pojawić się już dosłownie za chwilę i możliwe, że nawet na moment jak wyglądacie ten film, to te już są dostępne. Oczywiście w całym zestawie mamy 4 wojownicze żółwie ninja, no i wszystkie 4 stroje oczywiście mają styl Lego. Następnie, moi drodzy, mamy również tak zwaną dziennikarkę śledczą, która również będzie w zestawie wojowniczych żółwi ninja. W sensie z tego co wiem, to ta akurat będzie w innym zestawie, ale również będzie ona w sklepie. Także myślę, że naprawdę całkiem ciekawie. No i oczywiście nowa aktualizacja wprowadziła, a bardziej no to w sumie aktywowała nam tak zwane wydarzenie Festiwalu Zimy, czyli definitywnie wydarzenie, na które czekało całkiem sporo osób. Więc na samym początku mamy oczywiście świątecznych ulubieńców, którzy powracają do gry. Mowa tutaj o przedmiotach, takich jak na przykład świąteczne prezenty, przy okazji no to podstępny śniegomandos, czyli tak zwany bałwanek. Następnie mamy śnieżkownik, czyli po prostu granatnik na ścieżki. Mamy przy okazji płaszczaka śnieżnego i lodowy przysysak. Także jeżeli chodzi akurat o te właśnie przedmioty, według mnie są one naprawdę, ale to naprawdę bardzo przyzwoite. Oczywiście na mapie pojawiło się całkiem sporo świątecznych zmian, właśnie jakichś dekoracji i tego typu rzeczy. No i oczywiście, moi drodzy, no to między innymi możemy już teraz znaleźć sobie w grze nową miejscówkę, która oczywiście jest tam na samej górze, tak jak już wam w sumie mówiłem i przedstawiałem jakiś czas temu. No i z tego co wiem, no to właśnie na mapie też gdzieś znajduje się boss Krampusa, a jeżeli się nie znajduje, to ten zostanie aktywowany dopiero w przyszłości festiwalu zimy. Przy okazji, moi drodzy, na samym początku były lekkie problemy z tak zwaną wyspą, która generalnie miała się zamienić w coś takiego, no i finalnie się zamienia. No ale na samym początku były z tym małe problemy i z tego co wiem, to teraz już wszystko działa, no i wyspa ta już normalnie funkcjonuje. Ale oczywiście najciekawszą rzeczą festiwalu zimy są darmowe nagrody, których w tym roku mamy po raz kolejny całkiem sporo, a najdokładniej 14 darmowych nagród i generalnie jeszcze więcej. Zaczynając od tego, że w właśnie zakładce zadania, zamiast po prostu właśnie śnieżnej chatki mamy coś takiego jak prezenty dnia i tutaj po prostu odbieramy sobie darmowe prezenty. No i generalnie w pierwszym dniu mieliśmy taki oto plecak totalnie za darmo i niektóre osoby po odebraniu go, a bardziej no to w sumie nawet nie po odebraniu, tylko po prostu to ten plecak im się nie wyświetlał, ale tak czy siak myślę, że Fortnite już to wszystko naprawiło.
No i oczywiście posiadacze ekipy dostali dodatkowy specjalny styl do tego plecaka, który widzicie teraz na ekranie. Ale oczywiście to nie jest wszystko, ponieważ generalnie, moi drodzy, łącznie tych prezentów będzie aż 14. Lecz zanim przejdziemy do reszty, to mamy oczywiście tak zwany festiwal zimy, cele dodatkowe. No i generalnie za skończenie wszystkiego mamy oczywiście tutaj taki oto kilauf, czyli gruchotacz ze śnieżną kulą. No i są za ukończenie 19 wyzwań w festiwalu zimy, także myślę, że naprawdę całkiem spoko. Z tego co wiem, to łącznie ze wszystkich wyzwań z całego expa możecie zyskać jakieś 7,5 poziomów, także no według mnie też całkiem spoko sposób, żeby sobie podlevelować. No i teraz wracamy do tych prezentów dnia, czyli oczywiście darmowych prezentów. I tak, na samym początku mamy to, że jeżeli przez jeden dzień właśnie nie odbierzecie sobie prezentu, to spokojnie. I nadzwyczajniej w świecie, moi drodzy, no to tak zwane prezenty będą się gromadzić i pozostaną dostępne do końca festiwalu zimy. A cały festiwal zimy kończy się generalnie 2 stycznia 2024 roku, także no jeżeli po prostu nie ominiecie jakiś dzień, a oczywiście wiadomo, że możecie ominąć, bo teraz są święta, więc no wiadomo, są jakieś wyjazdy, tego typu rzeczy, to te prezenty będą się tutaj gromadzić i na was czekać, także nie macie się o co martwić, ale oczywiście mamy 14 prezentów, jak na razie otworzyliśmy tylko jeden i każda osoba w sobie otrzymuje to samo z poszczególnego prezentu, nie jest tak jak na przykład rok temu, że otwieramy prezent i dropi nam jakaś losowa rzecz. No i generalnie poznaliśmy wszystkie prezenty i kolejność, w jakiej będziemy sobie to otwierali. Także oczywiście, żeby otworzyć taki prezent, no to musicie wejść sobie w tą zakładkę prezenty dnia i po prostu kliknąć właśnie otwórz. I sobie otwieracie oczywiście wtedy prezent totalnie za darmo. No ale właśnie w dniu drugim do odebrania będzie specjalny emotikon GG. Następnie już w trzecim dniu mamy otrzymać darmowego skina Pani Pudełko, co akurat myślę, że jest bardzo spoko sprawą. Przechodząc dalej mamy dzień czwarty, tutaj będzie spadanie. Za dzień piąty mamy otrzymać tak zwany sztandar slurp, następnie za dzień szósty lotnie, za dzień siódmy malowanie, za dzień ósmy mamy otrzymać specjalne graffiti, za dzień dziewiąty mamy otrzymać właśnie pakiet muzyczny, za dzień dziesiąty lotnie, za 11 kolejne malowanie, no i przy dniu 12 otrzymujemy kolejnego darmowego skina, czyli świątecznego krzaczora. No i następnie w dniu 13 mamy kolejny sztandar, w dniu 14 mamy plecak i to tak naprawdę tyle. Także no wydaje mi się, że akurat te nagrody są całkiem spoko. No niestety nie ma świątecznej chatki, co troszeczkę psuje ten klimat świąt. Mimo tego na mapie w bardzo wielu miejscówkach no zostały dodane dekoracje, więc to akurat jest taka, myślę, że bardzo dobra zmiana i wydaje mi się, że to jest mega akurat na plus, że po prostu jakieś takie świąteczne, wiadomo, rzeczy, zmiany, dekoracje zostały wprowadzone. No i żeby otworzyć oczywiście wszystkie te prezenty, no to tak naprawdę nie musicie nawet wchodzić dzień w dzień do gry, ponieważ jak już mówiłem, wszystkie będą dostępne no, dla was do 2 stycznia. Więc nawet jeżeli teraz jedziecie gdzieś na jakieś 2 tygodnie na jakiś wyjazd, to nie macie się o co martwić, bo tak czy siak wszystkie będą dla was prezenty do odebrania. Także no, teraz już wiecie w sumie, co znajduje się w praktycznie każdym prezencie, więc już właśnie dnia jutrzejszego do odebrania będzie generalnie darmowy skinek.
No i oczywiście później za ten dzień, chyba tam 12, jest kolejny darmowy skin, także akurat myślę, że całkiem spoko. No i co, no ten festiwal zimy może nie jest jak na razie jakoś najlepszy, zobaczymy, jak on się w sumie dalej potoczy, no bo generalnie jeszcze miał na mapie się pojawić oczywiście mityk z wojowniczymi żółwiami ninja i parę innych dodatkowych zmian, także zobaczymy, kiedy Fortnite to wszystko doda, więc no, miejmy nadzieję, że cały, cały festiwal będzie całkiem spoko, no i że generalnie nie będziemy się nudzili, no bo nie ma co ukrywać, Fortnite teraz jedzie oczywiście na tak zwany wyjazd, w sensie mają oni wolne i wiemy, że do stycznia nie dostaniemy żadnej aktualizacji, więc no, jeżeli w festiwalu zimy wystąpią jakieś błędy czy coś takiego, to możemy być pewni, że dostaniemy na pewno rekompensatę w postaci fałdolców, no bo przez te 2 tygodnie, czy tam 3 nawet, no po prostu nikt nie będzie naprawiał właśnie błędów w Epiku, ponieważ no każdy będzie na tak zwanym wolnym, także tak to właśnie wygląda. A w komentarzu możecie napisać, jak wy oceniacie ten festiwal zimy. Według mnie prezenty całkiem spoko, zmian na mapie też jest całkiem sporo, bo mamy bardzo dużo świątecznych dekoracji i tego typu rzeczy. No, jedyne, czego tutaj brakuje, to świątecznej chatki, a nie jakichś dziwnych zadań z prezentami, w sensie to jest mega takie dziwne. Wygląda to, jakby to było zrobione na mega szybko, ale cóż, no tak to wygląda. Fortnite może chciał sprawdzić coś nowego, nie wiem, nie mam absolutnie pojęcia. Według mnie festiwal zimy jak na razie spoko, zobaczymy, jak to będzie z czasem. Ja tym samym chciałbym wam podziękować za obejrzenie tego filmu. Przypominam, że pod ostatnim filmem możecie wygrać 1000 fałdolców, a jeżeli wy będziecie kupowali jakąś świąteczną rzecz w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z kodzikiem hexokod. No i co, widzimy się w kolejnych filmach, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!